Franciszek Karpiński. Pieśń o Narodzeniu Pańskim. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony, Ogień krzepnie, blask ciemnieje, Ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście twoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony? Bydło, pasterze i siano. Ubodzy, was to spotkało, witać Go przed bogaczami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosąc dary Panu w dani, mirrą, kadzidło i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław krainę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i Twoje wioski z miastami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.